Okej, hey, to co chcesz zrobić? Szymon, tak musisz mu pokazać, no, no, idzie on się patrzy na mnie. Synu, synu, synu. Synu, Szymosz. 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 Masz? No, no. masz. zobacz, rodzynek! Co masz, się. I do buźki. O, o, oj, oj, oj. oj. To co, będzie na teraz? Buziak. Będzie? Jup. Piona. <laughs> Oj, piątek. To teraz śniadanko. Powąchać. A a, a a może to? Zjedz trochę, no nie, kawki ci nie dam. Ty masz tutaj swoje rzeczy. Popatrz. Czy masz? Och... I w rękaw. No Lan, pokaż ten rękaw. Nie Czysty czy brudny jest? Czysty czy brudny? Powiedz. Brudny. Brudny. To jak ma braciszek na imię? Szymosz. Szymosz. Szymuś, tak. Szymuś. A ty jak masz na imię? Ja, <laughs> Nolan. Węgorz Węgosz. Powiedz, Nolek. Nolek Aha, a powiedz, e, jakie by to słowo wymyślić? Choinka. A jak ma mama na imię? Mama. Nie, ale na imię jak ma? Mama. Nie, mama jest mama. Na imię. Kasia. Katasia. Tak, Katasia. A tata jak ma na imię? Tata. A tata. Na imię, imię. Kasia. Kasia, tata? A tata Kasia. Piotruś. Hmm? Piotruś. Nie wiesz jak mam na imię? Mało? Czego mało? Hmm? Komu mało, tobie? Hola, no, to zjedz to, a później ci dołożę. Sam. Sam. Rodzynki. A jak ma tata na imię? Tata. Ja jak mam na imię? Tata Piotruś? A bratisze?

Mało powiedziałeś. Zjedź śniadanko. Okej, okay, okay. no lanek. Okej. Bye bye. Bye bye. Chlebek. Ale piękny chleb. Ten piękny chlebuś.